Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku z gry Hearthstone Heroes of Warcraft. Okej, tak więc zacznijmy grać areną. Arenę numer pierwszą. Twoja talia na arenę zniknie po przegraniu 3 gier. Jeśli my wygramy 12 aren, zdobędziemy najlepszy klucz, czyli najlepsze nagrody. Okej, wyszukało nam godnego przeciwnika. I to będzie to druid.
Anduin kontra Malfurion Burzogniewny.
Muszę chronić dzikie ostępy.
A graczem będzie hit, pisana przez 2 ty.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Okej. Do końca tury przejmij kontrolę nad wrogim stronnikiem. Niech będzie. Dodatkowo mamy monetę za to, że zaczynamy jako drudzy.
Czuję krew.
Okej, tak więc na razie kończymy turę. Pizga nam mocą specjalną. Co możemy zrobić? Możemy dać szał Berserkera z Amani.
Chcę tu puścić wino krwi.
I kończymy turę. Co teraz zrobi druid? Nasz przeciwnik. Znowu będzie nas pizgał mocą specjalną. Podniósł nasz szał. O, dodatkowo mamy tarczownika, tak więc użyjemy teraz monety. I dajemy dowódcę rajdu oraz tarczownika.
Powiesz na to! Nie przejdzie.
Oby nie przeszedł. Kończmy turę.
Mamy jeszcze szaleństwo cieni, która do końca tury przejmie, to znaczy do końca tury przejmij kontrolę nad wrogim stronnikiem z atakiem 3 lub mniejszym.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Użyjemy kapłanki straceńczego słońca.
Czas odpłaty.
Zaatakujemy w gluta i zaatakujemy w bohatera. Kończymy turę. Odcinki będą tylko z jednej areny. Tak dla przypomnienia serii aren.
Za krucjatę!
No, no, no. Używa teraz dobry kart, czyli szkarłatny skrzyżowiec. Ha. Może by tak przejąć kontrolę nad nim? O właśnie.
Dołącz do ataku!
I kończymy turę. Daj swojemu bohaterowi plus 2 i plus 2, plus 2 ataku oraz plus 2 pancerza. Zginął nasz...
Nikt nie pobije moich cen.
Kurczę. Może by tak zróbmy szarżę. Oraz dajemy kapłankę, żeby zniszczyć licytatora z gadżetonu.
Musimy oczyścić słoneczną.
Czy tam gadżetonu? Aha, z gadżetonu. Dobra. Kończymy turę. Co teraz zrobi przeciwnik? Zabije naszą kapłankę, czy... Aha, zabije. Okej. I dodatkowo niestety boska tarcza. I znowu będzie nas pizgał mocą specjalną. Ale my za to mamy świetlistą istotę oraz rozbłysk świętości. O, użyjemy świetlistą istotę oraz uleczymy naszego bohatera. Okej, kończymy turę.
Co teraz zrobi? Jestem ciekaw.
I ty to nazywasz bronią?
Uła. Ajajaj. No. Pokazał teraz klasę. O. Okej. Tak więc użyjemy teraz tego. I użyjemy cesarską kobrę. I kończymy turę. Ma jakąś dziwną flaszkę. Zniszcz każdego stronnika zranionego przez tego stronnika. Aha. Czyli jak pewnie zaatakuje, to... Aha. Użył niestety czaru. No niestety, bywa. O Boże. O, możemy umieścić w swojej ręce kopię. Ciekawe, co nam da. Wybierz jedno, zadaj 5 punktów obrażeń stronnikowi lub zadaj 2 punkty obrażeń wszystkim wrogim stronnikom. Ha. Najpierw uleczymy naszego bohatera. Oraz... Spadające gwiazdy? Ha. Może tak mu zrobimy. Kończymy turę. Nikt nas więcej nie będzie atakował. Aha, wystawia Yeti oraz dowódcę Argentu.
Na północną grań!
No niestety chyba przegramy tą walkę. O, nowicjuszka. Damy może tego oraz tego.
Mroźne wilki są gotowe.
Gotowe.
I kończymy turę. No niestety chyba przegramy tą walkę na arenie. No niestety. Ale chyba nie wiem.
To błąd naturalny.
Tak, to błąd. Zrobił błąd. Zdecydowanie zrobił błąd. No ale my za to mamy prowokację.
Potrzebujesz błogosławieństwa?
Oraz tego. Nowicjuszkę. I uleczymy naszego bohatera. O właśnie, o to nam chodzi.
Pewnie coś da jakiś czar. Dokładnie. No. No niestety, no. Ajajaj. No niestety. Chyba przegraliśmy, tak. Przegraliśmy. No niestety. Przegraliśmy.
Zajumam to sobie, dobra?
No niestety. Otrzymuj +2 do ataku za każdym razem, gdy jakaś postać zostanie uzdrowiona.
W imię światłości!
Niestety mogła przyjść wcześniej, ale taki mój los. Koniec tury. Niech nas przeciwnik zabije. No trudno. Następnym razem pójdzie nam lepiej. Oby. Porażka. Okej, tak więc skończmy nad tym odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.